Kochani widzowie, chcę kupić strój Deadpoola, żebym mógł, kochani widzowie, występować na Omegle TV w stroju Deadpoola. On kosztuje na kwotę 119, 119 zł, 99 groszy, plus przesyłka kurierem 10 zł, 99 groszy. Bym nawet jechał do manufaktury i w takim stroju występował i ludzie robiliby sobie ze mną zdjęcia, widzowie. Ale muszę kupić ten strój, dlatego pomóżcie mi z tego serduszka i wyślijcie dzisiaj donata na kwotę 5 zł na moim live, że mógł zebrać pieniądze na strój Deadpoola. Jesteśmy.
Rajmund.
Karina.
10 złotych.
Jeżeli wyślę ci teraz 130 zł, to zamówisz ten kostium od razu. Jeżeli wyślę ci teraz 130 zł, to zamówisz ten kostium od razu.
Zamówię, zamówię, zamówię! Zamówię, zamówię kolego, zamówię! Zamówię kolego, zamówię! Od razu będę zamawiał! Powtarzam, od razu będę zamawiał! Od razu będę zamawiał kostium! Powtarzam, od razu będę zamawiał kostium! Od razu będę zamawiał kostium! Jak wyślę 130 zł! Produktor! Ja pierdolę!
Rajmund.
110 zł!
110 zł. Okej, to zamawiaj ten kostium teraz tak jak się ugadaliśmy, cel jest spełniony 100%.
O chuj, 110! O ja pierdolę! Czym on to wysłał? Kurwa, czym on to wysłał? Blikiem to nie przyjmuję, kurwa, nie, nie. No nie, blikiem wysłał! Czekaj, dzwonię do taty. Muszę się pochwalić.
Nie mogę teraz rozmawiać.
Co? Gdzie jesteś?
Nie mogę teraz rozmawiać.
To odzwoń do mnie.
Później.
Ja pierdolę, nie, Arkowi się muszę pochwalić. 110 zł wysłał. O w chuj! Muszę pochwalić Arkowi. Arek, słuchaj, wiesz co się dzieją za jaja? Gościu mi wysłał na live'ie 110 zł i mam cel donate'u, mam 1, 3, 2, 132 zł mam.
Ty czym się to kurwa podniecasz, no?
Bo nie podniecam tylko, kurwa, pierwszy raz dostałem 110 zł na live'ie, pierwszy raz w życiu.
Dobrze, dobrze.
Ja pierdzielę, masakra!
Dobrze.
Dobra, dobra. O kurwa.
A! Ja pierdolę, Miśka 110 zł mi ten wysłał. O kurwa! O kurwa! O kurwa! Kurwa! Kurwa, nie wytrzymam! Nie wiem, to dla niego dzwonię! Dla niego dzwonię! Ja pierdolę, co się dzieje? Co się kurwa dzieje? 110! Kurwa, jebana mać! Ja pierdolę, ja pierwszy raz 2 tygodnie tego, 2 lata temu streamowałem, kurwa. To widziałem takie pieniądze. O kurwa. Dobra, zamawiamy. Dobra, zamawiamy koszulkę. Zamawiamy koszulkę. Zamawiamy koszulkę, widzowie? Zamawiamy koszulkę? Koszulkę zamawiam?